Cześć, witajcie na egzotycznym kanale. Dzisiaj sobie spróbujemy nakarmić mojego ptasznika, czyli Brachypelmę albopilosum Nicaragua. Jest to już, ten pająk wyliniał już na L dziesięć. I powiem Wam też dzisiaj, jak sprawdzić, kiedy pająk będzie liniał. Po pierwsze, musimy popatrzeć na karapaks. Jeśli ktoś nie wie, co to jest karapaks, to tą małą pensetą pokazuję tutaj. Pokażę Wam tą większą, bo większą będzie lepiej widać. To tutaj, o to. To takie kółko. Obok, na, tutaj na samym tyle jest jego odwłok, a tu jest karapaks. No to na karapaksie pojawiają się takie dziadki. Tak jakbyś włożył rękę do zimnej wody i wtedy na palcach się robią takie dziadki. No to wtedy tak się dzieje na karapaksie pająka. I wtedy mamy pewność, że pająk będzie liniał. Dobra, teraz z tego, że jest dzień karmienia, nakarmimy sobie pająka. O, pająk się rusza. Jak wiecie, nie w terrarium, bo w terrarium by go nie było widać, więc wolałem go przerzucić do takiego pojemniczka i chcę mu dać yy, no jednego z karaczana tureckich. Uwaga, leci. Patrzcie. Zobaczymy, co się stanie. Pająk nie jest zbyt chętny. Chyba się czuje niekomfortowo, bo wyciągnęliśmy go z jego środowiska i jeszcze miał dzisiaj przemeblowania. Tak to mogę nazwać. Nie wiem, czemu pająk nie atakuje. Dobra, czekajcie, próbuję go szturchnąć. Karaczana i nic. O, zaatakował! Widzieliście? Ujęło się. Dobra, wezmę mu, mu dam następnego już. Daj mu chwilę konsum- skonsumować. Tymczasem spróbuję sobie złapać karaczana tureckiego. Ok, mam. U, ale się szarpie. Uwaga. Trzy, dwa, jeden, leć. Um. Ale się rzucił. Właśnie mój pająk teraz tak bardzo rzuca się, na, zauważyłem te karaczany.
Patrzcie. Tutaj jest mój karaczan turecki. Są to wylęgi karaczanów tureckich, bo kupiłem sobie dzisiaj Karibenę w wersji kolor. Trochę jest zamazany ekran. No ale dobra. Kupiłem sobie jak... Dzisiaj sobie kupiłem Karibenę w wersji kolor. Jest to L dwa Karibena i taką Karibenę jest dostępna na sklepie Waran. Dobra, popatrzmy. Pan tam nie jest zbytnio zainteresowany karaczanem, bo już ma dwa w buzi, więc bardziej jest zainteresowany tym zjadaniem ich. Konsumuję sobie. Więc tymczasem trochę o tej Karibie, Karibenie w wersji kolor. I o tej Karibenie to powiem wam tak. Kupiłam sobie ją dzisiaj i była taka akcja, że ta Karibena miała już, dostała jedzenie. I ten pan, który ku-, kupił, mi sprzedał tą Karibenę, a ja ją kupiłem, on zrobił taką wielką dziurę. Ja musiałem, jadąc autem, trzymać tą Karibenę i zasłaniać tą dziurę, żeby ta Karibena nie wyszła. Dobra, rzucimy sobie mu pająkowi następnego. Ten jest jakiś taki dziwny, bo to taki podobny do żuka. Słyszeliście, jak kamień uderzyło? Niech tam już dwa zostaną. O, jeden idzie do pająka. Poszedł nad pająkiem. Pająk chyba zbytnio zainteresowany karaczanami nie jest. Prawdopodobnie sobie zjadł kilka i teraz konsumuje. Więc zobaczmy, co się dzieje. O! Karaczan idzie za pająkiem. Spadł na pająka. Pająk nie reaguje. Nie re-, w ogóle żadnej reakcji nie ma od pająka w stronie. Nie wiem, co się dzieje. O, pająk się ruszył. Prawdopodobnie go zjadł. Dobra, wrzucimy sobie mu następnego, bo tamtego dziabnął. Wrzucimy mu teraz takiego dużego, większego. Takiego już podrośniętego. Ops, trzy, dwa, jeden, go. Ale pobieg. Sprinter. Może go poruszę, tego dużego karaczana. I zobaczymy, co się dzieje. O, biegnie.
Jeszcze raz go dotknę. O. Pająk go za chwilę zje. Bez pod karapaksem pająka. Dziwna sytuacja. O, dziabnął go, dziabnął go. Wiecie, dlaczego on ignoruje te wszystkie karaczany? Dlatego, bo już trzyma w buzi cztery. Wcześniej trzymał trzy. No i tak naprawdę prędzej czy później, po godzinka, godzince, dwie, może sobie go zje. Więc nie trzeba się co bać. A tym bardziej tutaj stoi ten taki żuczek, którego chciałbym, żeby ten nasz pająk zjadł. Więc rzucę tak pod buzię i nie wiem, co się stanie. Zobacz. Chyba on go nie widzi, bo to jest takie małe bardzo. Nie wiem, czy to się dopiero co urodziło, czy to takie podobne do żuka. Dobra, wrzućmy mu na samego pod sam, ale samą buzię już. Albo wiecie co? Wystarczą mu chyba cztery na dzisiaj. Ale zobaczmy, co się dzieje. O! Pająk zauważył. Zjadł go. Piąty karaczan. Jak widzicie? O, coś się tam wydostało. Coś się dzieje. Widzimy, że już coś się tam stało. On ruszył się. Nawet widać, podniósł się. Teraz się położył. No ale jak widać, on ma już tam pięć karaczanów, więc raczej nie może sobie poradzić, jak je utrzymać, bo to dużo, tak jakby się wpakowali pięć kanapek do buzi. Więc tak wyglądało karmienie w moim wykonaniu. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Zachęcam do subskrybowania, aby być na bieżąco z filmikami. Do zobaczenia, pa!